Witam wszystkich z tej strony Czaberda. <clears throat> Gramy w Might and Magic 10 Legacy i będziemy prawdopodobnie otwierali te drzwi, za których dobiegają tak zachęcające odgłosy. Pewnie jakaś impreza tam trwa, więc dołączmy. O kurde. Gule elita i coś tam się jeszcze kręci. Duchy i szkielety w kolejce stoją. No pysznie po prostu. Więc tak, od razu rzucamy niebiańską zbroję, będziemy się bronili. Rongo i Legeja potrzebowaliby chyba również regeneracji na wszelki wypadek. Próbujmy zniszczyć pancerz przynajmniej jednemu gulowi. O, i znowu. No, zadanie Legei będzie jasne i klarowne w tej walce. Ach, bolesne to będzie. Ile mu zostało już tego życia, jestem tylko ciekawy.
And stay down.
Dobrze. Został jeszcze jeden gul. A, i szkielety doszły. I zostały nam, o dziwo, jeszcze pancerze nasze niebiańskie. Zrzucamy regenerację. Tutaj wypadałoby się napić miksturki. A tutaj już by trzeba było kończyć dzieła zniszczenia. O-o. O-o. Ta pani nie może pić. Ta pani musi rzucić zaklęcie powtórnie. Barbuta zniszczona. Holender jasny. A ja bym się może na wszelki wypadek napił. Dobrze, zblokowaliśmy. Wszystko się układa pomyślnie na razie. O. Tak, Legeja chyba nie rzuci żadnego sensownego czaru. Bardzo ładnie.
And stay down.
Dobrze, jest następny gul. Zostały szkielety elity. A, idź, miałem... Zapomniałem. <clears throat> Całkowicie zapomniałem. Miałem zmniejszyć im pancerze. Dobrze, teraz weszło.
Cholera, regeneracji trzeba było rzucić. No nic. Rzućmy w takim razie błyskawicę. Ładnie. Auć, auć, auć. Uuu, kurczę, ale zeszło. Fatalnie. Wiedziałem, że regeneracja byłaby czymś bardzo pożądanym. Uch, tuch, tuch, tuch. O, zginął. Pysznie. Niewrażliwość. Wracaj do życia, dziewczyno. Jak najszybciej. O, cholera. I skończyły się miksturki. Niezbyt wesoło. Gówno to jej zadało, szczerze mówiąc. Wracaj ją do życia szybko, Erlin. Tu po prostu bijemy. Niewrażliwy na to. A, kiepsko. Dobra, teraz można się napić. Te duchy podchodzą, ale będzie... I znowu Legeja oberwała. No bez jaj. Dobra, zajmijmy tego gościa. W końcu. Ty rzuć regenerację. Ty dokończ dzieła. I duchy. Zapraszam. Aj, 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 aj. Będzie bolało. Więc zostaje tylko ostrzelać je. No oczywiście, chyba nie. No, weszło. I weszło. Auć, dobrze, Legeja jeszcze żyje. Wy. Holender jasny, to będzie bardzo bolesne. A, pi, ty. Pi, ty strzelaj. Jest, żyjemy. Uf, uf, uf. Pierwsze co, to trzeba się wzmocnić napojem. Pysznie. Ty regenerujesz. Strzelaj. Ty strzelaj. A ty pij. Nie ma bata. Do cholery jasnej. Pff, o, udało się. I znowu musisz się napić. Nie, odporność na magię ciemności. <clears throat> To będzie bardziej przydatne. O.
Ładnie, trochę mniejsze te obrażenia są. Również zbroję rzucimy. Ona też pomoże. I strzelamy. Jest, jeden zginął. Bardzo jestem zadowolony. Regeneracja wciąż działa, więc zostaje tylko strzelić ją w pępek. Ładnie, wszystko zostało pochłonięte. Miło, miło. Miłe zaskoczenie, że w końcu <clears throat> coś się udaje. Ładnie. Naprawdę, naprawdę ładnie. To była ciężka walka, szczerze mówiąc. No to dobra, wkraczamy do tego tajemniczego korytarza, który prowadzi nas prosto... Otwórzmy. Bardzo fajne i dużo rzeczy. Bierzemy wszystko. Czy coś mnie zaatakowało z tyłu? Nie. Toporek dla Leifa. Minotaurowy topór. Więc uhuhu, będzie zabawa. Straciłem na nieszczęście złoty klucz. Co dalej? Sprawdźmy mapkę. Zostały mi wejście na poziom drugi. To jak Sorli jakiś albo jakaś stoi, nie pamiętam. To prawdopodobnie może być ten krasnolud. Poziom pierwszy zamek, jakiś tam, Port Myron. I trzeci poziom, diabelnie ciężki, więc tam się nie wybieram. I poza tym nic, więc widzimy się prawdopodobnie w zamku. Oddam questa, przyjmę punkty doświadczenia i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Znaleźliśmy w tym miejscu obok krasnoluda Sorliego ukryte przejście. Auć. A w nim skrzyneczka z pysznościami. Zabieramy wszystko.
He looks powerful.
Zaraz po wyjściu od krasnoluda, od Sorliego, przechodząc tym korytarzykiem, odkryłem następne tajemne przejście. A w niej sporo przydatnych przedmiotów, które totalnie zapełniły mój ekwipunek. O, po kolei mamy tajemne pomieszczenia. Jedno tu, drugie tu i teraz trzecie tutaj.
A w nim coś do otworzenia i rzeczy, których nie jestem w stanie wziąć.
Too much stuff.
No wiem, wiem, stary. Coś żeśmy znaleźli. I znowu skrzyneczka, w której jest mnóstwo znowu przedmiotów. Bierzemy je. Tak, już pokazuję, gdzie dokładnie znajduje się to przejście. Jeszcze raz. Jedno było tutaj, drugie tutaj, trzecie w tym miejscu, a czwarte znajduje się tutaj, w tym punkcie mapy. Czwarte tajemne przejście znajduje się w tym pokoiku, na tejże ścianie. A w środku mamy <clears throat> tajemniczą beczułkę. Otwórzmy ją. Beczka pełna pulsującego niebieskiego płynu. Poczęstujmy Leifa. Odporność na magię wody. Bardzo ładnie. Idziemy dalej. Wychodzimy już z tego pokoju. Jeszcze tutaj mamy tajemnicze pomieszczenie z drzwiami prowadzącymi na poziom trzeci. Ale na poziom trzeci ja niespecjalnie chcę się udać. Więc wychodzimy stąd czym prędzej do zamku Portaimor, czy jakoś tam. A wejście do tego zamku znajdowało się tutaj. O choroba, gdzie ja w ogóle wylazłem? Nie ma mnie w ogóle na mapce zaznaczonego. Mam jakąś książeczkę, której wcześniej nie udało mi się znaleźć. Zakazana saga. Tajemnica ukrytych kapliczek. To jest tomy poezji, poematy. 9 tomów mamy odnaleźć dla jednego gościa. Znaleźliśmy właśnie jeden z nich. Nie będziemy przeczytać poezji. Tutaj dalej rozpierducha.
Between the various traps and the secret passages, I'm starting to think those castle builders have way too much free time on their hands.
Wow. I w tym pokoju zdecydowanie jeszcze nie byłem.
O, pysznie. Napoje to się jak najbardziej przyda. I dźwignia. O. Co się wydarzyło? Tak jakby nic. Doszedłem, ludzie, do sali tronowej i naprawdę nie mam zielonego pojęcia, po co była tam ta dźwignia, więc prawdopodobnie się nie dowiem.
I'm happy to see you. I'm happy to see you again, my friends. What news do you bring?
Ja również się cieszę. Co ty tak się szczerzysz?
What news do you bring?
Zadanie. Łowy na Montbarda.
Yeah. Well, at least this time we got paid.
Po śmierci Montbarda bandyci rozpierzchli się, dzieląc się na rozmaite grupy. Wciąż są niebezpieczne, jestem pewien, że sobie z nimi poradzimy. Wyświadczyliście Imperium wielką przysługę. Co do Montbarda, ten człowiek ewidentnie miał problemy z głową, a mimo to udało mu się zbudować potęgę z bandy rzezimieszków i rozbójników. Gdyby nie został powstrzymany, mógłby narobić poważnych szkód. Kontynuuj. Niestety niektóre pytania pozostały bez odpowiedzi. Montbard nie mógł sam zaplanować i przeprowadzić takiej operacji. Skąd wziął złoto na opłacenie broni, pancerzy? Musiał mieć wsparcie. Chcesz, żebyśmy zbadali tę sprawę?
Oh, don't we have better things to do?
Informator Morgana. Wprawdzie bardzo chciałbym to rozwikłać, ale są ważniejsze sprawy, które wymagają mojej niepodzielnej uwagi i waszych specyficznych zdolności. Mój informator w Kartalu nie dał znaku życia już od zbyt wielu dni. Obawiam się, że został pojmany albo spotkał go jeszcze gorszy los. Muszę wiedzieć, co dzieje się za murami miasta i co stało się z moim człowiekiem. Musicie zakraść się do Kartalu. Znajdźcie wejście do kanałów pod Kartalem. Jedna z moich agentek spotka się tam z wami. Nazywa się Zoulejka.
I'm happy to see you again, my friends. What news do you, friends?
Okej. Cóż więcej mogę powiedzieć?
What news do you bring?
Nic. Że się zgadzam. I mamy nowy poziom Legeju. Legei postanowiłem wzmocnić magię ciemności, magię powietrza oraz magię światła. Jeżeli chodzi o atrybuty, poszło w magię, w witalność i dwa w ducha. Wróciłem sobie do miasta po to, by opchnąć trochę tego sprzętu. Niewiele go opchnąłem, na wszelki wypadek trzymam jakieś różnego rodzaju zbroje, bronie i amuleciki. Natomiast czym się chcę pochwalić, zidentyfikowałem wszystkie te przedmioty, 7 ich było i... O, zapomniałem jeszcze opchnąć pierścionki, te bransolety.
Ten diadem prawdopodobnie, tą włócznię, dodatkowe obrażenia nieumarłym i zadaje obrażenie ogniem. Topór minotaurowy, który zadaje żywiołakom dodatkowe obrażenia. Naszyjnik, który mi się na razie nie bardzo przydaje. I tyle, i tyle. A jeszcze pierścionek był. Dokładnie ten. Maksymalny poziom zdrowia i odporność na magię powietrza. Więc to tyle, jeżeli chodzi o te przedmioty. Skończyliśmy również akt drugi. A to ciekawe. Nawet nie wiem kiedy. No nieważne. Również jeżeli chodzi o umiejętności, wyszkoliłem Ronga w średnich pancerzach na eksperta oraz Legeję na eksperta mistycyzmu. Nie wiem, z czym to się będzie wiązało, ale zrobiłem to. Więc prawdopodobnie spróbuję przekazać Rongowi jakąś lepszą zbroję. Utknąłem teraz, ponieważ na ten trzeci poziom Zaginionego Miasta raczej się nie wybieram i patrzę, co ja w ogóle mogę zrobić. Mogę wrócić do Sorpigalu i oddać ten bestiariusz Jassadowi. Mogę również pójść na spustoszone ziemi do Krag. Udało mi się znaleźć parę znakomitych rzeczy. Buty. Tylko dwa wartość pancerza, ale za to mają atrybut plus 10 do pancerza, więc uhu, mocne. Kupiłem również taką tarczę, która dodaje odporność na wszystkie szkoły magii i udany blok to 5% szansy na wywołanie uśpienia. Także świetna rzecz, naprawdę. Rongo otrzymał nową zbroję średnią, zdecydowanie lepsza, z 12 na 20 wskoczył. Trochę mu to do wartości ataku wpłynęło na niekorzystnie, ale za to odporność na magię, wszystkie. Plus 8. I to tyle, jeżeli chodzi o nowy ekwipunek naszych bohaterów. I znaleźć upadłą gwiazdę. I prawdopodobnie zabrałbym się za piracki rozejm i upadłą gwiazdę, ponieważ one są obydwa te questy na spustoszonych ziemiach. Ale wcześniej zaniosę bestiariusz. Widzimy się w Sorpigalu.